Kraby potrafią poruszać się do przodu i do tyłu, ale najczęściej chodzą bokiem, bo ich odnóża są ustawione pod kątem. Samce krabów fiddlerów mają jedną ogromną SZCZYPC, której używają do pokazu siły i zalotów. Kraby występują we wszystkich oceanach świata, od tropików po okolice biegunów. Kraby podnoszą i opuszczają szczypce jako forma tańca godowego. Kraby mogą gwizdać, niektóre gatunki wydają dźwięki, pocierając szczypce o pancerz. Kraby słodkowodne żyją w jeziorach i rzekach, a niektóre spędzają większość życia poza wodą. Kraby często współpracują z innymi gatunkami, na przykład żyją na muszlach ślimaków lub tworzą symbiozę z ukwiałami. Kraby potrafią nosić na sobie glony i gąbki, co chroni je przed drapieżnikami. Niektóre kraby mają bardzo jaskrawe kolory, które odstraszają wrogów, to tak zwany aposematyzm. Kraby są ważne w kuchni wielu kultur, znane są m.in. kraby królewskie, błękitne, kokosowe i śnieżne. Istnieją kraby, które potrafią biegać z prędkością kilku kilometrów na godzinę, co jest imponujące w porównaniu do ich wielkości. Samce wielu gatunków walczą o samice, potyczki szczypcami przypominają miniaturowe walki bokserskie. Niektóre kraby potrafią skakać, na przykład kraby pająkowate. Kraby mogą mieć tylko jedno oko, jeśli stracą drugie, nadal dobrze funkcjonują. Kraby pustelniki często przenoszą pasożyty, które żerują na ich odwłokach. Kraby są często badane przez biologów, ponieważ ich cykl linienia ma wiele wspólnego z procesami regeneracyjnymi. W Japonii popularna jest legenda o krabie Heike, rzekomo mają na pancerzach twarze poległych wojowników. Kraby używają swoich szczypiec również do jedzenia, walki i czyszczenia się, są jak multitool. Niektóre kraby są aktywne tylko nocą, to tak zwane gatunki nocne. Gdy kraby rosną, ich stary pancerz pęka na grzbiecie, a nowy rozwija się spod spodu. Kraby mogą rozpoznawać innych przedstawicieli swojego gatunku po kształcie i ruchach szczypiec. Kraby pustelniki mogą zamieniać się muszlami, czasem robią to nawet bez walki. W Ameryce Południowej niektóre gatunki krabów żyją w koronach drzew. Kraby są popularnym symbolem w kulturze, pojawiają się w mitologii, sztuce i astrologii. Pancerz kraba może być tak twardy, że odporność na nacisk przypomina niektóre metale. Kraby często zakopują się w piasku, zostawiając tylko oczy na wierzchu. Kraby mogą mieć kolorowe wzory na odwłoku, jakby miały naturalne tatuaże. W akwariach kraby mogą być bardzo aktywne, potrafią aranżować sobie przestrzeń. Kraby wykazują pamięć krótkotrwałą, uczą się, jak unikać przeszkód i zagrożeń. Kraby pustelniki czasem wymieniają się muszlami parami, jedna podaje, druga odbiera. Kraby są w stanie rozpoznać zapach wrogów i znajomych w wodzie.
Kraby mają dwa rodzaje nóg chodzące i tak zwane pomocnicze, których używają na przykład do czyszczenia skrzeli. Niektóre gatunki, jak krab królewski, mają trójkątny pancerz, który ułatwia poruszanie się w głębinach. Kraby mogą zmieniać kolory pancerza w zależności od temperatury i stresu. W czasie godów samice wysyłają sygnały chemiczne do samców w wodzie. Kraby są bardzo odporne na brak pożywienia, potrafią głodować wiele dni. Kraby mogą wciągać wodę do wnętrza pancerza, by utrzymać skrzela wilgotne. Samce krabów często opiekują się gniazdem lub samicą podczas inkubacji jaj. Kraby potrafią wyczuwać zmiany w słoności wody, co pozwala im unikać zagrożenia. Kraby z lasów mangrowych żyją między korzeniami i pływają w słonej i słodkiej wodzie. Kraby błotne mają szerokie pancerze, które pozwalają im wpychać się w wąskie szczeliny. Kraby bywają kanibalami, gdy brakuje pożywienia, atakują słabsze osobniki. Kraby potrafią tańczyć, wykonują rytmiczne ruchy nogami i szczypcami, by odstraszyć wrogów. Kraby pustelniki często wybierają muszle, które pasują do ich sylwetki i stylu życia. Kraby mogą oddychać przez skórę, jeśli ich ciało jest wystarczająco wilgotne. Niektóre kraby wykazują zachowania społeczne, jak ochrona gniazda czy opieka nad młodymi. Kraby pustelniki mogą zamieszkać w plastikowych zakrętkach, gdy brakuje muszli niestety. Kraby wycierają oczy szczypcami, to normalne zachowanie, a nie oznaka choroby. Kraby są częścią wielu łańcuchów pokarmowych, mają ogromne znaczenie ekologiczne. Kraby kokosowe potrafią wdrapać się na palmę i strącić kokosy, a potem je rozłupać. Kraby czasem współpracują z rybami, oczyszczając je z pasożytów. W niektórych kulturach kraby symbolizują cykliczność życia ze względu na linienie. Kraby często są aktywne o świcie i zmierzchu, to tak zwane gatunki zmierzchowe. Kraby mają małe mózgi, ale zaskakująco złożone zachowania instynktowne. Niektóre kraby potrafią wyczuwać nadchodzące trzęsienia ziemi. Kraby potrafią zawrócić do swojej nory po długiej wędrówce, mają doskonałą orientację przestrzenną. Kraby czasem atakują kamery podwodne, myląc je z wrogami. Kraby mają u podstaw nóg specjalne narządy filtrujące wodę. Niektóre kraby występują w bajkach i folklorze jako przebiegłe i sprytne stworzenia. Kraby mogą się upijać, jeśli zjedzą fermentujące owoce, stają się wtedy powolne i niezgrabne. Kraby wędrowne potrafią wędrować całymi koloniami, tysiące osobników przemieszczają się w poszukiwaniu nowego miejsca. W czasie migracji kraby potrafią zatrzymać ruch drogowy, na przykład na Wyspie Bożego Narodzenia. Kraby budują struktury z błota i piasku, niektóre z nich przypominają mini zamki. Kraby potrafią wybierać muszle o konkretnej fakturze, preferują gładkie lub szorstkie, zależnie od gatunku. W akwariach kraby często próbują uciekać, są bardzo inteligentne i pomysłowe.
Kraby mogą pełnić funkcję czyścicieli dna, usuwając martwe ryby i resztki roślin. Kolonie krabów są tak duże, że czasem widać je z powietrza jak kolorowe plamy na piasku. W stanie zagrożenia krab może odrzucić szczypce, by uciec szybciej, odrosną z czasem. Niektóre kraby żyją na bardzo dużych głębokościach, tam, gdzie panuje całkowita ciemność. Kraby to jedne z najbardziej różnorodnych i przystosowanych zwierząt od dna oceanu po lasy tropikalne. Kraby należą do skorupiaków dziesięcionogich, mają 5 par odnóży, z czego pierwsza to szczypce. Na świecie istnieje ponad 6000 gatunków krabów. Kraby żyją nie tylko w morzach, wiele z nich spotkamy w wodach słodkich, a niektóre nawet na lądzie. Krab kokosowy to największy krab lądowy, może ważyć nawet 4 kg. Najmniejsze kraby są mniejsze niż paznokieć, żyją na przykład między ziarenkami piasku. Kraby nie mają kości, ich ciało chroni twardy pancerz z chityny. Kraby mogą zrzucać i regenerować odnóża, jeśli stracą szczypce, mogą odrosnąć przy kolejnym linieniu. Ich oczy znajdują się na ruchomych słupkach, co daje im szerokie pole widzenia. Kraby często chodzą bokiem, ponieważ ich nogi są tak zbudowane, że umożliwiają sprawne poruszanie się w ten sposób. Są wszystkożerne, jedzą rośliny, padlinę, małe zwierzęta i glony. Kraby oddychają przez skrzela, nawet jeśli żyją na lądzie, dlatego muszą przebywać w wilgotnym środowisku. Kraby pustelniki nie mają własnego pancerza, szukają opuszczonych muszli, by chronić miękki odwłok. Niektóre gatunki zmieniają muszle kilka razy w roku, gdy rosną. Kraby pustelniki mogą tworzyć kolejki po nowe muszle, czekają, aż większy krab odda swoją. Kraby są niezwykle silne, potrafią podnosić ciężary wielokrotnie przekraczające ich wagę. Kraby porozumiewają się przez stukot szczypcami lub ruchy ciała, to coś w rodzaju mowy ciała. Kraby występują na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy. Krab japoński pająkowaty to największy znany krab, jego odnóża mogą mieć ponad 3 metry rozpiętości. Kraby potrafią maskować się, niektóre naklejają na siebie glony, muszle i kamienie. Kraby mogą zmieniać kolor, to część mechanizmu kamuflażu. Samce krabów często używają jednego szczypca do walki o samice, przypomina to miniaturowe pojedynki. Samice krabów noszą setki tysięcy jaj przyczepionych pod odwłokiem. Kraby składają jaja w wodzie, młode wykluwają się jako larwy planktonowe. Kraby przechodzą metamorfozę od larwy do miniaturowej kopii dorosłego. Kraby linieją wiele razy, zrzucają stary pancerz i czekają, aż nowy stwardnieje. Linienie to czas, kiedy krab jest najbardziej bezbronny, często wtedy się ukrywa. Kraby potrafią chodzić po pionowych powierzchniach, ich odnóża mają haczyki. Są bardzo terytorialne, często bronią swoich kryjówek i JM. Niektóre kraby budują nory w piasku i wychodzą tylko nocą. Kraby słyszą poprzez receptory w nogach, które rejestrują drgania. Krab w piasku potrafi zakopać się w kilka sekund, to forma ucieczki. Kraby często czyhają w ukryciu, a potem błyskawicznie chwytają ofiarę szczypcami.
Kraby są ważnym elementem ekosystemów, czyszczą środowisko z padliny i odpadków. Kraby występują w różnorodnych kolorach, od przezroczystych po jaskrawo czerwone i niebieskie. Kraby podskórnie czują zmiany ciśnienia, mogą wyczuć nadchodzący sztorm. Są bardzo wrażliwe na światło i ciepło, niektóre chowają się w cieniu w najgorętsze dni. Kraby można znaleźć także na dużych wysokościach, np. w lasach tropikalnych. Kraby pustelniki czasem zmieniają muszle grupowo, jakby robiły przeprowadzki. Istnieją kraby fluorescencyjne, świecą pod wpływem światła UV. Kraby potrafią wspinać się na drzewa, np. kraby kokosowe. Kraby często czyszczą się, szczypcami usuwają pasożyty i piasek z pancerza. Kraby pustelniki mają specjalny pazur, który blokuje wejście do muszli podczas snu. Kraby poruszają się także na wzniesieniach, trzymając się kamieni i korzeni. Kraby są często ofiarami ptaków morskich, ryb i ssaków. Kraby potrafią uciec z akwarium, wspinają się i przeciskają przez otwory. Kraby mają serce w kształcie litery H, a ich krew jest niebieska, zawiera miedź. Kraby nie mają języka, jedzenie miażdżą szczypcami i filtrują. Niektóre kraby grają na muszlach, uderzając nimi, to zachowanie godowe. Kraby często udają martwe, by uniknąć ataku. Kraby mogą żyć od kilku miesięcy do kilkudziesięciu lat, zależnie od gatunku.